Wyobraź sobie, że składasz pranie w domu, gdzie jedna złamana filiżanka do herbaty mogła kosztować cię pracę lub wolność, gdzie każdy twój krok był obserwowany, każde słowo ważyło się, a mężczyzna, któremu służyłeś, był najgorzej widzianą postacią na świecie. W 1943 roku pewna austriacka nastolatka o imieniu Elisabeth Karlhammer odpowiedziała na ogłoszenie w gazecie, w którym poszukiwano pokojówki z miejscem pracy w Berghofie na Obersalzbergu. Wówczas nie wiedziała, że ta decyzja zaprowadzi ją do prywatnej alpejskiej rezydencji Hitlera, jego tajemniczego, ściśle strzeżonego ośrodka władzy. Od momentu przybycia zasady były jasne. Żadnych plotek, żadnych pytań, żadnego kontaktu wzrokowego z Führerem. Milczenie było nie tylko oczekiwane, ale również egzekwowane. Przez 70 lat trzymała te wspomnienia w tajemnicy. Jednak teraz, w wieku 90 lat, Elisabeth Karlhammer w końcu przełamała milczenie, a jej ujawnienia na temat ukrytej władzy Ewy Braun, dziwnych rytuałów Hitlera oraz lodowatej atmosfery panującej za mitem Berghofu wstrząsnęły światem. Co takiego naprawdę działo się za tymi kamiennymi murami i dlaczego jej historia jest opowiadana dopiero teraz? Życie domowe dyktatora. Elisabeth Karlhammer była jedną z ponad 20 młodych kobiet wybranych ręcznie, aby z kliniczną precyzją prowadzić alpejską rezydencję Hitlera, Berghof. Większość dziewczyn pochodziła z Austrii lub Bawarii. Wybierano je ze względu na lojalność, czystość i dyskrecję. Otrzymały pseudonimy w dokumentach, aby zachować tajemniczość miejsca i nie mogły opowiadać nawet członkom rodziny o swojej pracy. Elisabeth była jeszcze nastolatką, gdy tam dotarła, a jej zadania były trudne: prasowanie bielizny Hitlera, czyszczenie marmurowych podłóg, przygotowywanie pokoi gościnnych dla wysokich rangą nazistów i ciche podawanie herbaty po południu. Jednak to nie było zwyczajne gospodarstwo domowe. Berghof funkcjonował bardziej jak świątynia religijna niż jak dom. Każdy ruch był pod kontrolą, uzbrojeni żołnierze SS strzegli każdego kąta, a pomieszczenia były nieustannie sprawdzane pod kątem czegokolwiek, co mogłoby być na swoim miejscu. Kobietom wbijano do głowy, że jeśli coś zniszczą, zgubią mundur lub zajmą głos w niewłaściwym czasie, mogą zostać zwolnione bez wyjaśnień lub, co gorsza, wysłane na front wschodni jako kara. Czuły się jak porcelanowa lalka w sklepie pełnym kruchości, powiedziała później Elisabeth. Pęknięcie i wszystko by się rozpadło. Zasady w domu opierały się na dziwacznych, osobistych rytuałach Führera.
Hitler nalegał na surową wegetariańską dietę, bez mięsa, ryb i alkoholu. Posiłki były celowo mdłe, aby podkreślić jego rzekomą samodyscyplinę. Jednak każde danie musiało być próbowane przez zespół próbujących, aby ochronić go przed otruciem, a żaden pokarm nie mógł być gorący. Jego letnia woda i zupa w temperaturze pokojowej były przypisywane problemowi ze śledzioną, chociaż wielu wierzyło, że to czysta paranoja, a jednak asceza kończyła się w tym miejscu. Elisabeth wspominała, że każdego wieczoru w jadalni czekał gęsty, słodki bochenek, ciasto Führera. Był to korzenny placek jabłkowo-orzechowy z rodzynkami, dokładnie w smaku Hitlera, bez lukru, bez ozdób. Po odejściu gości i ustaniu hałasu w sali, Hitler samotnie wchodził do pokoju i kroił sobie dużą porcję, często gołymi rękami. Jadł go jak dziecko, które potajemnie kradnie z spiżarni, powiedziała Elisabeth. Można by pomyśleć, że jest człowiekiem. A potem była Ewa Braun, nieoficjalna pierwsza dama, duch w oficjalnych dokumentach, ale królowa Berghofu. Choć wyszła za mąż za Hitlera dopiero w ostatnich dniach w bunkrze, zarządzała posiadłością, jakby nosiła tytuł. Dawno już personel powitał ją z Heil Lady, by pozdrowić. Wyrażenie, które nie było używane nigdzie indziej w imperium. Była obsesyjnie zafascynowana estetyką. Wybierała mundury dla pokojówek, instruowała kucharzy w kwestii kwiatowych dekoracji i organizowała specjalne dni relaksu z czekoladą, tkaninami lub wycieczkami do lokalnego spa. Na Boże Narodzenie rozdawała Ewa wełnę i druty dziewczynom i prosiła je, by dziergały skarpetki i szaliki dla żołnierzy na froncie, oczywiście fotografowane i później wykorzystywane przez zespół propagandowy Hitlera. Mimo tej pozornej życzliwości Kalhammer dostrzegała ciemną stronę. Ewa była ciepła, tak, ale nigdy naiwna. Widziała wszystko, a wszystko, co widziała, słyszał Hitler. Opisała Ewę jako kobietę, która uśmiechała się bez radości, kogoś, kto rządził wdziękiem i kontrolą, utrzymując lojalność dziewcząt, podczas gdy dyskretnie regulowała kaprysy Hitlera. A mimo to Ewa była sama więźniem. Żyła w pięknym klatce, w prywatności kochana, w publiczności wygasła. Miała własne pokoje, własne ubrania, własne wieczory filmowe, ale żaden tytuł nie mógł przerywać jej występów na wiecach czy ceremoniach, przez co ograniczała się do organizowania kolacji i dekorowania sal kwiatami. Elisabeth pamiętała, jak Ewa przez godziny dostosowywała oświetlenie w jadalni, rozpaczliwie starając się, aby ona sama i jej miłość wydawały się realne. Żyła dla niego, mówiła, ale on pozwalał jej żyć tylko w cieniu. Podczas gdy miasta takie jak Drezno i Hamburg leżały w gruzach, Berghof pozostawał nienaruszony, górski raj poza rzeczywistością. Każdego ranka serwowano świeżo wyciskany sok jabłkowy, ciasto z bitą śmietaną, warzywa smażone na maśle i pierogi grzybowe były standardem na śniadanie.
Wytworne kolacje przygotowywano dla gości takich jak Hermann Göring, Albert Speer i Joseph Goebbels, z winem i deserem na srebrnych tacach. Elisabeth i inne pokojówki nie mogły rozmawiać z tymi mężczyznami, tylko serwować i znikać. Jednak gdy goście byli już w drodze, pracownicy jedli pozostałe jedzenie, tak bogate, tak dekadenckie posiłki, że Elisabeth przyznała, że były to najsmaczniejsze chwile w jej życiu. To było obsceniczne, powiedziała. Na zewnątrz ludzie gotowali buraki w wodzie, a my wewnątrz piliśmy kakao i serwowaliśmy szampana. W ciche wieczory Berghof zamieniał się w improwizowane kino, amerykańskie musicale, francuskie filmy miłosne, wszystko po to, by wyciszyć przerażenia na zewnątrz. Hitler siedział milcząco w ostatnim rzędzie, także personel się przyglądał, chichocząc, gdy Ewa śpiewała do piosenek. Rzeczywistość była surrealistyczna, fantazja o porządku, wdzięku i luksusie, zbudowana na fundamencie cierpienia, a Elisabeth nigdy nie zapomniała o ciężarze tego sprzeczności. To był piękny dom, powiedziała, ale nigdy nie czułam się tak prześladowana. Portret paranoi. Chociaż świat widział Adolfa Hitlera jako postać absolutnej władzy, Elisabeth Kalhammer doświadczała zupełnie innej rzeczywistości, takiej, która była naznaczona rosnącą paranoją, nieprzewidywalnym zachowaniem i cichym strachem. Za teatralnymi powitaniami i starannie zaaranżowanymi wystąpieniami żył mężczyzna, który rządził Europą, coraz bardziej w uścisku własnych lęków. Gdy Kalhammer rozpoczęła swoją służbę na Berghof, imperium Hitlera już pokazywało pierwsze pęknięcia, a jego temperament odzwierciedlał tę niestabilność. Elisabeth, nigdy nie mów, chyba że ktoś cię zapyta, ostrzegła ją przełożona na początku. I nigdy, nigdy nie może czegoś brakować. To była nie tylko rada, to była zasada przetrwania. Kalhammer pamiętała, że już najmniejszy błąd mógł wywołać wybuch. Jeśli szklanka do picia była minimalnie krzywa, jeśli zasłona była krzywo związana lub jeśli książka na regale była tylko lekko przesunięta, Hitler reagował złością. Wpadł do pokoju, chodził w tę i z powrotem, jego głos stał się piskliwy, warczał rozkazy. Kto to dotknął? Krzyczał raz, po tym jak odkrył łyżkę w niewłaściwym kierunku na stole podczas obiadu. Dziewczynka, która była za to oskarżana, została odesłana jeszcze tej samej nocy. Jej imię nigdy więcej nie zostało wspomniane. Zniknęła, powiedziała Elisabeth, bez wyjaśnienia, bez pożegnania. Z biegiem czasu personel nauczył się chodzić ze spuszczoną głową, milczeć, gdy Hitler przechodził obok i unikać kontaktu wzrokowego, chyba że zwracał się do nich bezpośrednio. Tylko nieliczni długoletni zaufani, jak jego kamerdyner Heinz Linge czy sekretarka Traudel Junge, mogli podejść do niego bez obaw o konsekwencje. Wszyscy inni trzymali się z dala i poruszali się jak cienie przez korytarze. Rozmowy natychmiast milkły.
Gdy jego kroki rozbrzmiewały w korytarzu, żarty urywały się w połowie zdania. Śmiech stawał się rzadkością. Jego obsesja na punkcie zdrady i sabotażu osiągnęła absurdalne rozmiary. Nawet najbliżsi nie mogli mu w pełni zaufać. Uważał, że zagraniczni agenci mogą wprowadzić truciznę do jego posiłków, dlatego każdy posiłek musiał być próbowany przez kucharza przed dotarciem na jego talerz. Elisabeth relacjonowała, że raz widziała kucharkę, która wybuchła płaczem, gdy Hitler odmówił posiłku, ponieważ rzekomo podejrzanie pachniał. Została przeniesiona jeszcze w tym samym tygodniu. Czystość stała się obsesją. Każda klamka musiała być wypolerowana na lustrzany połysk. Hitler bezwstydnie mył ręce i podobno zawsze nosił przy sobie własne chusteczki, aby nie musieć dotykać powierzchni. Elisabeth została kiedyś upomniana, że nie odkurzyła spodu parapetu, miejsca, które nigdy nie byłoby widoczne dla nikogo. Nie rozumiesz tego, powiedziała jej główna służba. Jego umysł dostrzega rzeczy, które nie istnieją. Najbardziej niepokojące było jednak to, jak ludzie po prostu znikały. Wysokiej rangi goście, którzy wcześniej przychodzili co tydzień, dyplomaci, artyści, starzy towarzysze partyjni, nagle przestawali pojawiać się na listach gości. Elisabeth przypomniała sobie o powściągliwym profesorze, który przynosił Hitlerowi zagraniczne gazety. Pewnego dnia zjawił się jak zawsze, a następnego dnia zniknął. Nie zadawaliśmy pytań, powiedziała. Nie można było. Wśród personelu też panował strach. Każda dziewczyna wiedziała, że jedno nierozważne słowo czy błędnie zinterpretowane spojrzenie mogło zostać zgłoszone. Zgłoszenia były nagradzane. Informatorzy byli wszędzie, w kuchni, pośród strażników, nawet wśród służby. Elisabeth opisała to uczucie jako bycie obserwowanym, nie tylko przez oczy, ale przez same ściany. W prywatnych momentach również ujawniał się spadek zdrowia Hitlera. Cierpiał na drżenie rąk, skurcze żołądka, bezsenność i to, co Kalhammer nazywał epizodami, czasy, w których izolował się w swoim pokoju i przez godziny lub dni nie wypowiadał ani słowa. Człowiek, który krzyczał, stał się człowiekiem, który się gapił, powiedziała. Było to w pewien sposób gorsze, cichsze, pustsze. Te wzorce gniewu, nieufności i wycofania tylko się nasiliły, gdy wojna zaczęła się odwracać przeciwko niemu. To, co kiedyś uważano za charyzmę, przerodziło się w tyranię. Bałyśmy się go, przyznała Elisabeth, nie z powodu jego tytułu, ale przez ciszę, która go otaczała i burzę, która mogła wybuchnąć w każdej chwili. Dom pełen tajemnic. Lata później, długo po wojnie, gdy ruiny III Rzeszy rozrzucone były po Europie, Elisabeth Kalhammer zaczęła rozumieć, jak przerażające znaczenie miały wszystkie te rzeczy, które usłyszała na Berghofie. W owym czasie była tylko nastolatką, lecz w cichych zakątkach i zacienionych korytarzach była świadkiem historii, która w swoich ostatnich rozpaczliwych drgawkach leżała.
Były noce, kiedy willa, która normalnie wypełniona była scenami z filmów lub dźwiękami Wagnera, wpadała w złowrogą ciszę. A potem nagle wybuch ostrych głosów za zamkniętymi drzwiami wysokiej rangi. Funkcjonariusze NS, Martin Bormann, Albert Speer, a nawet Hermann Göring przybyli w blasku zmierzchu i odeszli bez żadnego protokołu, gdy Kalhammer podłapywała fragmenty ich kłótni, gdy zmieniała bieliznę lub polerowała srebro. Nie krzyczeli o zwycięstwie, wspominała, krzyczeli o zdradzie. Szczególnie wyraźnie zapamiętała jeden wieczór pod koniec lipca 1944 roku, zaledwie kilka dni po nieudanym zamachu na Hitlera przeprowadzonym przez Klausa von Stauffenberga. Tego wieczoru w powietrzu czuć było nie do zniesienia napięcie. Elisabeth akurat niosła złożoną bieliznę do korytarza, gdy usłyszała głośne głosy z prywatnych apartamentów Hitlera. To nie była tylko złość, to była panika. Chociaż wtedy nie rozumiała kontekstu, słyszała wielokrotnie imiona takie jak Stauffenberg, Wehrmacht i Spisek. Oficer powiedział drżącym głosem: nie wiemy, jak głęboko to sięga. Od tego momentu nic nie było już takie samo. Zwyczajny rytm gospodarstwa zniknął. Warty zostały podwojone, odwiedzających surowo przepytywano. Radosna atmosfera, którą Hitler czasami starał się stworzyć podczas kolacji, stare opowieści wojenne, komplementy dla kucharzy, zniknęła. Elisabeth opowiedziała, że Ewa Braun przestała organizować tańce czy przyjęcia. Zamiast tego zamykała się w swoich pokojach, z zapuchniętymi oczami i mocno zaciśniętymi ustami. Nawet ona wiedziała, że iluzja się skończyła, powiedziała Elisabeth. Uśmiechała się jeszcze, ale to już nie docierało do jej oczu. Transporty żywności zaczęły się zmniejszać. Świeży sok jabłkowy i wyszukane ciasta ustąpiły miejsca starym chlebom i wodnistej zupie. Elisabeth i inne dziewczęta wciąż nosiły swoje mundury, ale święta i prezenty przestały istnieć. Speer przychodził rzadziej, Bormann zostawał dłużej. Często widywano go samego na zewnątrz, spacerującego po śniegu z papierosem w dłoni. Na początku 1945 roku Berghof zmienił się z wystawnego okna na nazistowską władzę w duszny bunkier strachu. Wspaniałość zniknęła. Portrety zostały zdjęte, srebra schowane, a śmiech z korytarzy zniknął. Dawniej majestatyczny widok na Alpy był zasłonięty ciemnymi zasłonami, dzień i noc, aby oszukać alianckich zwiadowców. Żołnierze zastąpili gości, uzbrojeni żołnierze SS patrolowali korytarze. Kalhammer wspominał, że nawet służące szepcząc były upominane, by trzymać głowę w dół i nie zrywać wzroku. Pewnego popołudnia, gdy szorowała marmurowe podłogi blisko wielkiej sali, odległe brzęczenie silników samolotów przerodziło się w ogłuszający huk. Alianckie bombowce przelatywały nad górą, a nagle ziemia zadrżała. Żyrandole mocno się huśtały, tynk sypał się jak pył z sufitu, a talerze dzwoniły w kuchni.
Ale nikt nie krzyczał, nikt nie uciekał. Zamiast tego nad domem zapanowała upiorna cisza. Po prostu zamarliśmy, powiedziała Elisabeth. To było tak, jakbyśmy czekali na koniec, nie mogąc tego wyznać. A potem nadszedł nieuchronny rozkaz. Ewakuacja. Elisabeth i nieliczni pozostali pracownicy pakowali co mogli, większość zabierając tylko jedną walizkę. Sen o Berghofie rozpadł się. Uciekli pod szarym niebem i w oddali grzmotach dział, niektórzy pieszo, inni z pomocą życzliwych lokalnych mieszkańców. Kilka dni później RAF przeprowadził celowy atak bombowy. W kwietniu 1945 roku Berghof został zniszczony. Jego mury leżały jako palące się kamienie na stoku. Jego mit spłonął. Nie spojrzałam za siebie, powiedziała Elisabeth później. Wyszliśmy przez tylne drzwi, z których korzystało tylko personel. Miałam tylko ubranie i zdjęcie mojej matki. Za mną wstrząsała góra powietrze dymem i gęsią. Tamten sen, który zbudowali, dawno umarł. Wszystko, co pozostało, to popiół. Dlaczego milczała? Dlaczego Elisabeth Karlhammer tak długo czekała, by opowiedzieć swoją historię? Odpowiedź, przyznaję, cicha uczciwość polega na strachu i wstydzie. Po wojnie każda więź z Adolfem Hitlerem, nawet jako młoda służąca, oznaczała nie do zniesienia stygmatyzację. Ludzie nie zadawali pytań, wspominała później. Po prostu zakładali coś, a ja ich nie poprawiłam. Nie mogłam. Kiedy po upadku III Rzeszy wróciła do Austrii, Elisabeth głęboko w sobie zakopała ten rozdział swojego życia. Odrzuciła wywiady, wynajmowane gazety i nawet odmówiła publicznego wypowiadania słowa Berghof. Przez dziesięciolecia żyła w milczeniu, prowadząc ciche życie z dala od jakiejkolwiek uwagi, ścigana przez wspomnienia, które były zbyt niebezpieczne, by je wypowiedzieć i zbyt ciężkie, by je zapomnieć. Jednak w miarę upływu lat świat się zmieniał, a ona z nim. W swoich osiemdziesiątkach ciężar historii, ciężar niewypowiedzianych prawd stał się zbyt głośny, by go dalej ignorować. W przeddzień swoich 90. urodzin, po życiu w milczeniu, Elisabeth postanowiła wreszcie przemówić. Jej głos był stary, ale mocny. Nadszedł czas, a ja byłam młoda. Byłam dumna, że mogłam tam być, powiedziała w rzadkim wywiadzie dla Standardu. Ale to nie znaczy, że byłam dumna ze wszystkiego. Wtedy tego nie rozumiałam. Jej wyznanie nie było tylko osobistym spowiedzią, to było objawienie. Przez jej oczy spoglądamy na ukrytą stronę świata Hitlera. Świat, w którym lojalność była wymuszona strachem, w którym nawet śmiech był ryzykiem, a personel nie żył jako uczestnicy, ale jako figury w wielkiej inscenizacji porządku i władzy.
Karlhammer potwierdził długo żywione podejrzenia o atmosferze strachu w Berghofie. Jednak oferowała coś jeszcze bardziej znaczącego. Szczegóły, których żaden historyk nie mógłby wymyślić. Opisała szeptane kłótnie między generałami, podwójną rolę Ewy Braun jako gospodyni i manipulatorki, sztywne codzienne rytuały oraz psychiczne obciążenie służenia człowiekowi, który był czczony przez miliony, ale budził lęk u wszystkich, którzy naprawdę byli mu bliscy. I może najważniejsze, zniszczyła mit Berghofu jako pokojowego alpejskiego schronienia. Przez dziesięciolecia był przedstawiany jako miejsce dobrobytu, kontroli, a nawet elegancji. Górska rezydencja, z której Hitler kierował swoją wojną. Jednak relacja Elisabeth rzuca na niego nowe światło, nie jako schronienie, ale jako pozłacane więzienie. Twierdza paranoi, scena, na której wstyd krył okrucieństwo, a starannie zaaranżowane zwoje i ciasta stały na fundamencie z ludobójstwa. Ewa Braun, przez długi czas przedstawiana jako pasywna i dekoracyjna, w przedstawieniu Elisabeth jawi się jako współwinnowaczka. Może nie w bezpośrednich działaniach, ale w utrzymywaniu iluzji. Zawsze się uśmiechała, powiedziała Elisabeth, i zawsze obserwowała. Na koniec wyznanie Karla Hammera nie jest jedynie marginalną notatką w historii. Pisze na nowo rozdział dzięki jej odwadze mówienia. Czy dzisiaj nie postrzegamy Berghofu już jako miejsca ucieczki, ale jako miejsca, w którym władza gnije od wewnątrz, gdzie nawet ci, którzy byli jej najbliżej, służące, kucharze, sekretarki, żyli w cichym strachu. I gdzie pod wypolerowanym srebrem i porcelanowymi filiżankami leżał gorzki osad reżimu, który ukrywał swoje zbrodnie za rutyną. A teraz, po dziesięcioleciach milczenia, w końcu widzimy za kurtynę. Elisabeth Karlhammer nie zmieniła historii, ale pomogła nam ją lepiej zrozumieć. Jej wspomnienia, proste i nieprzefiltrowane, pokazują, jak bardzo strach, kontrola i tłumienie kształtowały życie w najbliższym kręgu Hitlera. To nie dotyczyło tylko polityki. To było o codzienności, rytuałach i milczeniu. Która część jej historii najbardziej ją poruszyła? Czy uważasz, że to ma jeszcze znaczenie? Dlaczego warto mówić tak późno? Podziel się swoimi myślami poniżej. A jeśli ten wgląd dał Ci nową perspektywę, nie zapomnij polubić, skomentować i podzielić się tym. Niektóre prawdy są warte usłyszenia nawet po 80 latach.